Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj prosty tutorial, jak możemy zmieniać kolejność elementów w naszej liście, gdzie mamy takie elementy, które możemy sobie przesuwać. Zobaczmy, mamy sobie taki element i możemy zmieniać jego kolejność. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Zrobiłem sobie nową aplikację. Tutaj zrobimy sobie jakąś tabelę z rzeczami, thing. Będziemy mieli tutaj elementy. Każdy nasz element będzie miał nazwę, więc name typu tekst oraz każdy z takich elementów będzie miał też numer number typu oczywiście liczba. Ok? Następnie wypełnimy sobie troszeczkę danych, damy sobie trochę wpisów, abyśmy mieli co wyświetlać, więc tutaj damy AAA, jedynka. Ok? Dwójka, BBB, dwójka. Trójka oczywiście będzie miała CCC, trójka. Czwórka to będzie DDD, mamy 4 i będziemy sobie za chwileczkę te numerki zmieniali. A, B, C, D, E, piątka. Jest. Mamy 5 elementów. Wyświetlimy sobie na naszej stronie, więc na początku zmienimy, żeby nasza strona, jej layout był typu column i będziemy sobie tutaj wyświetlali powtarzającą się grupę repeating group na pełną szerokość ekranu. Tutaj ustawimy sobie typ na przykład column, szerokość damy 1200 pikseli, wysokość 0 i tutaj ustawimy sobie, będziemy wyświetlali rzeczy. Naszym źródłem danych są wszystkie rzeczy. Szukamy rzeczy, sortujemy je od razu po liczbie, czy malejąco? Nie, czyli będą rosnąco. Na górze będą jedynki i tak dalej. Jedynka, dwójka, trójka. I wyświetlimy sobie wiele wierszy. Na razie ustawię wysokość tego wiersza na 500 i będziemy tutaj się bawili, ustawiali jakieś elementy. I nasza szerokość tej repeating group jest 1200. Żeby układać sobie te elementy tak przesuwać, potrzebujemy plugin, więc wgramy sobie drop, albo poszukajmy drag, Draggable Elements, zrobione przez Bubble i to nam pozwoli właśnie układać takie elementy i przesuwać. Więc tutaj mamy teraz dwie nowe rzeczy. Drag drop grupę, gdzie możemy sobie przesuwać jakąś element i drop area, gdzie możemy sobie to zrzucać. Więc na początku ustawimy sobie drop area tutaj w tym miejscu. Ustawimy to typu column i niech to ma pełną przestrzeń od 0 do nieskończoności oraz wysokość ustawimy sobie tutaj tego elementu dokładnie na 300 pikseli. I tutaj będziemy zrzucali thing, rzeczy. Naszym źródłem jest current cells thing, czyli to, co jest w naszym repeating group. Teraz w mojej repeating group zmienimy sobie tutaj wysokość na 0, więc mi się ładnie dociągnie to wszystko. I następnie w tym Drop area, wyświetlimy sobie troszeczkę rzeczy, czyli na początku wyświetlimy to, co będziemy chcieli wrzucać. Drag drop group. Mamy tutaj sobie naszą grupę, ona znowu też będzie typu thing. Naszym źródłem danych też jest parents group thing. I tutaj za chwileczkę pobawimy się, jakie będziemy mieli elementy i wielkości. Damy sobie column i wrzucimy sobie tutaj dwa teksty. Tekst 1, którego od razu ustawimy sobie tutaj rozmiary od 0 do nieskończoności, wysokość od 0 do nieskończoności i margines jakieś takie duże, żeby nam się dużo tutaj wyświetlało. Więc mamy sobie nasz tekst i w tym tekście będziemy wyświetlali parents group thing, numerek tej naszej rzeczy. Zduplikuję sobie teraz ten element i drugą rzecz, którą będziemy wyświetlali, to nazwę. I weźmiemy teraz sobie tą naszą grupę, ustawimy jej container layout na przykład na row, żeby było jedno obok drugiego, pełna szerokość ekranu od 0 do nieskończoności, ale zaznaczę fit width to content oraz wysokość od 0 do nieskończoności. Ok, więc mamy sobie nasz element, odznaczę to fit width to content, niech ma pełną szerokość tutaj. Dobrze, i damy sobie jeszcze kolor w tym naszym elemencie, więc poszukajmy sobie kolorów, flat color, damy sobie jakiś czerwony kolor, więc będzie nam się tak tutaj tu wyświetlało. Zobaczmy teraz, jak to wygląda, jak sobie wyświetlimy tą naszą listę tych wszystkich elementów. Ok, jest coś takiego, więc możemy sobie to przesuwać i gdzieś nam się to powinno pojawiać, ale teraz nam znika, więc musimy się pobawić troszeczkę ustawieniami. Na początku zrobię jeszcze, żeby cała ta nasza repeating group była na środku kolumny, środek kolumny, żeby było na środku strony, więc tutaj po odświeżeniu pojawi nam się na środku. Jest na środku. Druga rzecz, którą chcę zrobić, to jeszcze, żeby te nasze elementy, które przesuwam, były trochę węższe, więc zrobimy sobie, żeby ten tekst był fit width to content oraz ten drugi również fit width to content oraz cała grupa fit width to content i ona też niech będzie na środku naszej grupy. OK, jest. F5 i znowu zobaczmy, jak to wygląda. Mamy teraz dużo węższe elementy i następna rzecz, którą chcę zrobić, wyłączę sobie tryb debug, to chcę, żebyśmy mogli przesuwać to pozostałe elementy. Więc musimy się pobawić teraz tymi naszymi grupami, które przesuwamy lub nie. Więc tutaj mamy różne ustawienia, mamy możliwość make this element droppable i będziemy mogli sobie coś takiego zrobić. Ustawimy tu hide group, żeby nam znikała grupa, jak gdzieś tu zrzucimy. F5 i zobaczcie, mogę przeskakiwać już gdzieś indziej. Oczywiście cały czas nie działa mi to, że mi się sortują odpowiednie elementy, ale mogę już je przesuwać. Zrobimy sobie jeszcze mały myk, wyświetlimy sobie tutaj na górze, dodamy jeszcze grupę nad drop area i damy sobie tutaj taką grupę, która będzie nam służyła do tego, aby zmieniała kolor, jak będziemy sobie nad nią przejeżdżali. Więc tutaj ustawimy tej grupie pełną szerokość, niech ona też będzie typu column, pełna szerokość od 0 do nieskończoności, wysokość ustawię dokładnie 50 pikseli. Ok, jest dokładnie 50 pikseli i zrobimy sobie warunek, jeżeli nasza drop area, czyli ten nasz drag drop grupa, drag. Jeżeli sobie najeżdżamy nad to czymś, jest, czyli tu weźmiemy sobie nie drag, tylko po prostu drop area, tym czym będziemy sobie przejeżdżali. Jeżeli ono jest is dragged over nad naszą tą grupą teraz, to zmienimy sobie tutaj kolor. Background style to będzie flat color, a kolor ustawimy na jakiś może taki ciemniejszy, jeszcze czerwony. Zróbmy sobie testy. Ten nasz element jest tylko po to, żeby nam to jakoś ciekawiej, ładniej wyglądało, więc jak teraz przejeżdżamy sobie tym elementem, to widać, na której grupie nam się to świeci. Jesteśmy tu niżej, więc teraz wpadnie nam tutaj w tą drugą grupę. Jeszcze niżej wpadnie w trzecią i w czwartą. I znowu możemy w pierwszą na przykład wrzucić. No i na końcu zostało nam wisienka na całym torcie, czyli zmienianie tych numerków. Jak przejeżdżam sobie tym jedynką tutaj na trójkę, to chciałbym, żeby teraz ta jedynka i A stało się tutaj trójką, tym trzecim elementem, a jednocześnie dwójka stała się jedynką, a trójka stała się dwójką. Więc zróbmy sobie coś takiego. Musimy wyłapać workflow. Jest taka akcja, kiedy ten nasz drop area has a group dropped on it. Czyli jeżeli zrzuciliśmy sobie ten nasz element, który ruszamy gdzieś na jakąś grupę, to wtedy odpali nam się element. To musimy zaznaczyć, jakiego typu jest ta rzecz, to jest rzecz, thing, i musimy wyłapać sobie kilka akcji. Zrobimy zmiany na tym elemencie, który teraz ruszamy, bo jemu ustawimy sobie, jak teraz z jedynki wrzucamy na przykład na trójkę, wrzucimy sobie ten numerek równy indeksowi, który teraz wrzucamy. Więc make changes zrobimy sobie tutaj i ustawimy sobie, co zmieniamy teraz. Zmieniamy sobie w tym elemencie, który teraz przesuwamy. W tym elemencie zmieniamy sobie numerek, number, na numerek current cells index. Current cells index, czyli dokładnie na to, na co sobie przesunęliśmy. Więc jeszcze raz, jak jedynkę przesunę teraz tutaj na trzeci element, to ta jedynka zmieni nam się na trójkę. W międzyczasie ta dwójka i trójka tutaj, te elementy się nie zmienią, a chciałbym też, żeby się zmienić, więc musimy sobie jeszcze popracować na dwóch listach, bo tutaj jak jedynkę przesuwam na trójkę, to mam listę elementów, które chciałbym zmienić, dwójkę i trójkę. Więc musimy dodać sobie jeszcze kolejną akcję, list. Możemy tu zrobić make changes to a list. Ustawimy tego krok pierwszy, żeby na początku sobie to zmienić i chcemy sobie poszukać takich elementów, rzeczy, które oczywiście one są w naszej repeating group.
Repeating group thing, no bo one się wyświetlają i musimy z tego elementu wybrać wszystkie takie, które są pomiędzy tym naszym elementem, gdzie my teraz jesteśmy, czyli między numerkiem tego elementu a indeksem tego elementu włącznie, gdzie sobie chcemy to przesuwać, czyli od jedynki, czyli dwójkę oraz trójkę włącznie, jeżeli chcemy sobie tutaj w trójkę to wrzucić. Więc szukamy sobie takich elementów, a żeby ich szukać, robimy filtrowanie. Więc szukamy wszystkich takich elementów, których numerek jest większy od current workflow things number, czyli od tego elementu. Tutaj mamy jedynkę, będziemy brali, więc szukamy wszystkich, które mają numer większy od tego, bo jedziemy sobie w dół, więc dwójka, trójka, czwórka i następnie wszystkich takich, których numerek jest mniejszy, równy i teraz current cells index, czyli komórce, w której sobie przesuwamy, czyli tu ograniczamy z góry. Jak przesuwamy od jedynki do trójki, to wzięliśmy sobie dwójkę, bo jest większa od jedynki, weźmiemy trójkę, bo jest większa od jedynki i jednocześnie weźmiemy też trójkę, bo jest mniejsza, równa niż indeks 3, bo tu będziemy wrzucali, oraz weźmiemy dwójkę, ale nie weźmiemy czwórki, bo ten indeks jest, my wrzucamy w trójkę, a czwórka jest już większa od naszej trójki. Więc tym sposobem zmienimy sobie tylko te elementy i to robimy tylko w przypadku, kiedy my przesuwamy w dół, czyli musimy dodać sobie tu jeszcze warunek, że nasz current workflow thing number jest mniejszy niż current cells index. To znaczy, że numerek tego naszego elementu, który przesuwamy, na przykład tutaj jedynkę, jest mniejszy niż to, gdzie chcemy przesunąć, na przykład trójkę. Więc wtedy odpali nam się ten workflow i wyciągniemy dokładnie listę tych elementów pomiędzy. A jak ją sobie wyciągniemy, to musimy zmienić im numerek. Numerek zmienimy im na to, jaki oni teraz mają. Number minus 1. Minus 1. Ok. No bo obniżamy wszystko o 1. Jak tutaj jedynkę wrzucamy w trójkę, to dwójce zmienimy to, co ma teraz, na minus 1, czyli zdamy jedynkę, a z trójce też odejmiemy jedynkę, czyli ustawimy dwójkę. Ok, i tak zadziała nam ta lista, jak przesuwamy sobie z jedynki w trójkę, czyli z jej elementu mniejszego do większego. W dół przesuwamy po liście. Zróbmy sobie jeszcze raz coś takiego, ale teraz z przesuwaniem w górę, od trójki do jedynki, więc skopiujemy sobie cały ten nasz krok, bo jest bardzo fajny i pozmieniamy tylko kilka, kilka warunków. Pierwsze, będziemy chcieli dodawać teraz jedynkę, ponieważ jak będziemy przesuwali sobie trójkę tutaj do jedynki, to będziemy chcieli, żeby jedynka stała się dwójką, a dwójka trójką. Dlatego tutaj sobie dodajemy. Nasz warunek będzie w drugą stronę, Czyli teraz nasz numer tego naszego elementu musi być większy niż numer tej naszego indeksu, który przesuwamy. Odwrotnie niż tutaj, to był mniejszy, tutaj jest większy. I mamy jeszcze filtrowanie i szukamy sobie też elementów, które nam tutaj pasują, więc nasz numerek. Nasz numerek tego elementu, który wyszukujemy, musi być mniejszy niż nasz things number, czyli tutaj, jeżeli jest trójka i trójka, on ma numer, ta nasza rzecz ma numer 3, to szukamy wszystkich elementów, które mają numery mniejsze niż ten nasz element, czyli dwójka i jedynka, bo przesuwamy do góry. Więc tutaj dajemy mniej. A tutaj odwrotnie, bo będziemy szukali takich, które są większe niż tam, gdzie przesuwaliśmy. Bo jak przesuwamy sobie przed czwórkę tutaj do dwójki, to będziemy szukali elementów, który jest tutaj, w właśnie tym drugim elemencie i trzecim. Więc tutaj damy sobie większe równa się. Ok, zróbmy testy i wszystko moim zdaniem już powinno działać. Więc przesuwamy sobie jedynkę z dwójką, zamienimy sobie. Teraz po tej zmianie na początku powinno być B, a później A. Jest B, A i mamy tutaj jedynka, dwójkę. Podobne zmiany zrobimy teraz. Damy dwójkę za D, więc powinniśmy mieć B, C, D, A. B, C, D, A, 1, 2, 3, 4. Super, działa. Drugą stronę testy. D zamienimy z C, więc powinniśmy mieć znowu 1, 2, 3, 4. No, te numerki zawsze powinny być takie same, ale teraz powinniśmy mieć B, D, C, A. B, D, C, A. Działa. Trójka z jedynką powinno być C na początku, później B, D, C, B, D, A. Super, działa i tym sposobem działa nam zmiana kolejności numerków na liście, zmiana kolejności tych elementów, a jednocześnie numerowanie cały czas jest fajne, bo są cały czas 1, 2, 3, 4 kolejne elementy. Tutaj jeszcze mam piątkę gdzieś niżej, więc to numerowanie cały czas działa nam odpowiednio i możemy sobie przesuwać elementy i wszystko to zmieniamy też w naszej bazie danych. Więc teraz, jak pozmieniamy sobie tutaj kolejność tych wszystkich elementów, odświeżymy naszą stronę, to dalej tutaj będziemy mieli zachowaną tę samą kolejność, którą przed chwilą ułożyliśmy. To wszystko na dzisiaj z mojej strony, co chciałem Ci przekazać. Mam nadzieję, że nauczyłeś się, jak fajnie sortować sobie takie elementy. Po prostu dziękuję Ci za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!